Każdego dnia, budząc się, otrzymujemy nową szansę na transformację naszego życia, zmianę biegu naszej podróży i przyciągnięcie błogosławieństw, które mogą wpłynąć na każdy aspekt naszego dnia. Jednak wiele osób rozpoczyna poranek zaabsorbowanych zobowiązaniami, wyzwaniami i zadaniami, nie zdając sobie sprawy, że sposób, w jaki rozpoczynają dzień, determinuje nie tylko ich emocje, ale także rezultaty, jakie osiągną. Poranna modlitwa to nie tylko rytuał, to chwila głębokiej więzi z Bogiem, w której oddajemy Mu swoje zmartwienia, lęki i oczekiwania, ufając, że On poprowadzi nas krokami, otworzy drzwi, przyniesie jasność, ochronę i możliwości. Kiedy rozpoczynamy dzień od tego oddania, każda decyzja, każda postawa i każda sytuacja ulegają przemianie, pozwalając Bogu prowadzić naszą podróż w korzystny i zaskakujący sposób. Dziś poznasz potężną poranną modlitwę, która może odmienić Twój dzień w kilka minut, przynosząc spokój, ochronę i błogosławieństwa, które odmienią Twoją podróż. Zanim przejdziemy dalej, chcę Cię o coś ważnego poprosić. Zasubskrybuj kanał już teraz, aby otrzymywać więcej modlitw wzmacniających Twoją wiarę. Zostaw komentarz z napisem „Wierzę” jako akt wiary i kliknij przycisk „Lubię to”, aby ta wiadomość dotarła do jeszcze większej liczby osób, które potrzebują rozpocząć dzień z ochroną, jasnością umysłu i Bożą łaską. Przed podjęciem jakiegokolwiek działania lub decyzji niezwykle ważne jest, aby rozpocząć dzień od modlitwy do Boga o opiekę nad swoim życiem, umysłem, ciałem i relacjami. Każdy poranek to okazja, by oddać się pod boską opiekę, odpędzając negatywne energie, nieoczekiwane zdarzenia, nieporozumienia i wszystko, co mogłoby zakłócić równowagę lub utrudnić Twoją podróż. Poranna modlitwa o ochronę tworzy niewidzialną duchową tarczę, zapewniając Ci bezpieczeństwo i spokój nawet w obliczu nieoczekiwanych wyzwań. Ta modlitwa wykracza daleko poza powtarzane słowa. To chwila całkowitego poddania się. Modląc się, uznajesz, że Bóg ma wszystko pod kontrolą i że nic nie może się zbliżyć bez Jego pozwolenia. To chwila zaufania, że każdy Twój krok będzie przez Niego prowadzony, że każda Twoja decyzja będzie pod Jego kierownictwem i że wszystkie codzienne sytuacje są pod boską opieką. Wizualizacja tej ochrony wzmacnia wiarę, uspokaja serce i przynosi jasność umysłu, pozwalając stawić czoła dniu z ufnością.
Podczas modlitwy wyobraź sobie tarczę światła otaczającą Ciebie, Twoją rodzinę, Twoją pracę i wszystko, czego dotkniesz w ciągu dnia. Wyobraź sobie, jak przeszkody znikają, zanim jeszcze do Ciebie dotrą. Konflikty zostają zneutralizowane, a wszelkie negatywne wpływy odpędzone. Poczuj, jak pokój wypełnia Twoje serce i pewność, że nawet w obliczu nieprzewidzianych okoliczności będziesz bezpieczny, wspierany i prowadzony przez Boga. Oprócz ochrony proś o spokój i równowagę duchową. Spokojne serce i skupiony umysł pozwalają podejmować mądrzejsze decyzje, pomagają jasno radzić sobie z nieoczekiwanymi sytuacjami i wzmacniają wiarę. Poranna modlitwa to czas na zharmonizowanie swojej energii z boską obecnością, zapewniając sobie skupienie na pewność siebie i ochronę przez cały dzień. Podczas tej modlitwy powtarzaj z przekonaniem: Panie, oddaję mój dzień w Twoje ręce. Chroń moje kroki, strzeż mojego umysłu i serca oraz odpędzaj wszelkie zło i negatywne energie. Niech Twoja obecność będzie ze mną w każdej chwili, wzmacniając mnie i bezpiecznie prowadząc. Czyń to z wiarą, że każde słowo ma moc i że Bóg odpowiada natychmiast, tworząc bezpieczny, spokojny i błogosławiony dzień. I pamiętaj, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to teraz, aby nadal otrzymywać potężne, zmieniające życie modlitwy. Zostaw komentarz z napisem „Dzisiaj jestem chroniony” i kliknij przycisk „Lubię to”, aby ta wiadomość dotarła do jeszcze większej liczby osób, które potrzebują rozpocząć dzień z ochroną, spokojem i duchową równowagą. Po prośbie o ochronę i spokój na każdy dzień, czas skierować modlitwę tak, by przyciągnąć błogosławieństwa, możliwości i boskie przewodnictwo w każdym kroku. Często dążymy, planujemy i pracujemy, ale czujemy, że nasze wysiłki nie przynoszą pożądanych rezultatów lub że drzwi pozostają zamknięte. Poranna modlitwa jest kluczem do nastawienia serca na Bożą łaskę, pozwalając na zamanifestowanie się nieoczekiwanych błogosławieństw, otwierając ścieżki, które wcześniej wydawały się zablokowane i wprowadzając zauważalne zmiany w naszej codziennej podróży. Zacznij od deklaracji, że wszystkie obszary Twojego życia, relacje, praca, studia i projekty są w rękach Boga. Proś Go, aby otwierał drzwi, których nikt nie może zamknąć, przygotowywał okazje i stawiał na Twojej drodze sprzyjających ludzi i okoliczności.
Pamiętaj, błogosławieństwa nie ograniczają się do osiągnięć materialnych, ale obejmują również mądrość, rozeznanie i odwagę, by dostrzegać i wykorzystywać każdą nadarzającą się okazję. Podczas modlitwy wizualizuj sobie, jak sytuacje, które wcześniej wydawały się zablokowane, zostają uwolnione, pojawiają się rozwiązania. Właściwi ludzie wkraczają w twoje życie i jak niespodziewanie otwierają się drzwi. Poczuj, jak wdzięczność wypełnia twoje serce, ponieważ dziękowanie z góry za błogosławieństwa, które jeszcze się nie objawiły, wzmacnia wiarę i tworzy silną więź z Bożą łaską, pozwalając cudom, dużym i małym, dziać się przez cały dzień. Podczas tej modlitwy powtarzaj z przekonaniem: Panie, dziś otrzymuję Twoje błogosławieństwo. Otwórz nieoczekiwane drzwi, kieruj moimi krokami i pozwól, aby każde moje działanie było błogosławione. Niech moje życie odzwierciedla Twoją dobroć i niech widzę pozytywne rezultaty we wszystkim, co robię. Czyń to z wiarą, wierząc, że Bóg słucha i odpowiada, przemieniając minuty modlitwy w realne, zauważalne zmiany w Twojej codziennej drodze. I nie zapomnij, zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać potężne modlitwy. Zostaw komentarz mówiąc: dziś otrzymuję błogosławieństwa, jako akt wiary i kliknij przycisk Lubię to, aby ta wiadomość dotarła do jeszcze większej liczby osób, które potrzebują rozpocząć dzień z boską ochroną, pokojem i możliwościami. Dotarliśmy do końca dzisiejszej porannej modlitwy i teraz nadszedł czas, aby z wiarą i zaufaniem potwierdzić wszystko, o co prosiłeś. Pamiętaj, ochrona, o którą się modliłeś, będzie towarzyszyć każdemu twojemu krokowi. Pokój, który otrzymałeś, będzie kierował twoimi decyzjami, a błogosławieństwa i możliwości, o które prosiłeś, są przygotowywane przez samego Boga. Każde wypowiedziane przez ciebie słowo to ziarno, które zakwitnie, przemieniając twoją codzienną podróż w zwycięstwa, pozytywne niespodzianki i prawdziwe osiągnięcia. Teraz wykrzyknij głośno zwycięstwo. Panie, przyjmuję Twoją ochronę, Twój pokój i Twoje błogosławieństwa. Dziś moje ścieżki są otwarte, moje kroki są prowadzone, a nieoczekiwane możliwości pojawiają się w moim życiu. Nic mnie nie powstrzyma, bo Ty jesteś przed nami, czynisz cuda i prowadzisz mnie do zwycięstwa. Poczuj, jak pewność napełnia Twoje serce, wiedząc, że Twój dzień już został przemieniony mocą modlitwy. Opuść dom z wiarą, wdzięcznością i determinacją, ponieważ każde Twoje dzisiejsze działanie jest poparte boską łaską. Uwierz mi, to jest dzień, w którym otwierają się drzwi, znikają przeszkody, a cuda zdarzają się w zaskakujący sposób. Zanim skończymy, zrób to teraz. Zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać modlitwy zmieniające życie. Zostaw komentarz z napisem „Otrzymuję dziś swoje błogosławieństwa” i kliknij przycisk „Lubię to”, aby ta wiadomość dotarła do jeszcze większej liczby osób, które potrzebują rozpocząć dzień z boską ochroną, pokojem i możliwościami. Dzisiaj jest Twój dzień osiągnięć i transformacji.